Nie daj się, bo ostatnio cię spina na drugi plan, wiesz, tak, się spiecha. Cały czas drugi. Dobra. Oni się pytają, do której kamery mam. Mojej, mojej. Tym razem do mojej. Poczekajcie, poczekamy na jakiś fajny obraz. Eee, chcecie coś dalej wam puścić? Coś się, coś się o, a powa poza, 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 co się dzieje z tyłu, no to jest bardzo trudna, no zrozumiała sytuacja. My z tej też nie, także się Nie pani, no. No dobra, no to nie tańczy, to co ma robić? Nie, ale Powinniście zabić tańczyć. Czy uważacie, że powinniście zabić na winie? Nie ładnie pan. Później z komórkami. Z tamtego z tamtego z tamtego z tamtego. Nie no kurczę, słuchajcie, robimy ten film czy nie? A co to będzie za film? To będzie film, który się nazywa choroba zwana telewizją Znasz taki? Nie. Bo jeszcze nie ma. Aha. Ale będzie. Ja Choruje to. Nie? Tak. No, ja na razie jestem. Na jaką telewizję chorujecie? Trwamy. My? I się leczymy.

Wielce tak było to właśnie tutaj, w Obrakawie, które od nas zniknęło, to bardzo to może już nie tylko obraca, będzie znane na całym świecie. To było to nasze największe dzieło. Bardzo dziękuję. Dziękuję została z barierka. Nie, nie,